Dobry wieczór Państwu. Rozpoczynamy nową formułę naszego programu. Dwie opcje, dwa stanowiska, czasami sprzeczne, czasami zgodne, ale jedna kanapa i w tle okno. Witam moich gości. Janusz Trzepizur, były lekkoatleta polski, skoczek wzwyż, rekord 1982 rok, 2,30 na stadionie, w hali 2,32. I Maciej Nowak, dziennikarz. Witam panów. Tematem
Witamy serdecznie.
Witamy.
rozmowy będzie, czy jest sens organizować różnego rodzaju konkursy, plebiscyty, skoro ci, którzy są na ostatnich miejscach takiej tabeli, nie są specjalnie zadowoleni. Punktem wyjścia niech będzie ostatni plebiscyt na sportowca roku, plebiscyt Przeglądu Sportowego i Polsatu. No i w czasie tej uroczystej gali mistrz świata w rzucie młotem Paweł Fajdek przed mikrofonem w czasie tej gali powiedział: może ja przestanę wygrywać, bo jak coraz więcej wygrywam, to coraz bardziej spadam w tym plebiscycie. No i pytanie do panów. Organizować czy nie, skoro ci, co zajmują dziewiąte miejsce, nie są specjalnie zadowoleni i wylewają swoją żółć. Może zacznę od pana Trzepizura, bo lekkoatleta, sportowca powinien doskonale zrozumieć.
Myślę, że formuła plebiscytu najpopularniejszej już jakby pokazuje, że nie wybiera żadna kapituła, nie wybierali dziennikarze, tak jak jest w wielu przypadkach, na przykład Niemcy 3000 dziennikarzy, fotoreporterów wybiera i myślę, że tutaj ta formuła należała do czytelników.
Mhm. No właśnie, to do kogo kierował Fajdek swoje pretensje, swoją żółć wylał?
Ja myślę, że on potem dopowiedział, że zaprosił na Diamentową Ligę, która już będzie przez 5 lat na Stadionie Śląskim.
Tak, tak.
Natomiast myślę, że emocje takiego sportowca, który uprawia dyscyplinę olimpijską, gdzieś tam kierowały w jego mniemaniu no, czterokrotny mistrz świata, jeden z najbardziej utytułowanych zawodników w historii w ogóle światowej lekkoatletyki, bo tylko Bubka jest przed nim.
Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli teraz jeszcze dołoży medale olimpijskie w Paryżu, a na razie na dwóch igrzyskach mu nie wyszło. Natomiast myślę, że czasami te emocje, Artur Partyka to dobrze powiedział, że on jak też był na dalszej pozycji, a uważał, że zrobił właściwie bardzo dużo, no to gdzieś tam nie wytrzymywał tego ciśnienia. Natomiast myślę, że sportowcy, Paweł również powinien to zrozumieć, że jest to plebiscyt ludzi, którzy głosują, to gazeta decyduje o formule.
Okej, ale właśnie, bo pierwsza wypowiedź poszła w świat, ja wiem, że on potem dopowiadał i można było odnieść, że miał pretensje do redaktora naczelnego Przeglądu Sportowego Polsatu. Jak to z dziennikarskiego punktu widzenia wygląda?
Spojrzę na to trochę z innej strony, że Paweł Fajdek swój cel osiągnął tą wypowiedzią, bo mówiono o nim.
Bo mówili o nim, tak?
Nieważne jak, ważne, że nie mylą nazwiska. Ja sobie sprawdziłem w Google'ach, jaka była, że tak powiem, popularność tego cytatu, wyszukiwalność. I w ciągu ostatniego roku miał najwyższą wyszukiwalność właśnie w styczniu, kiedy że tak powiem, podczas gali wypowiedział te słowa. A w ciągu ostatnich 5 lat był tylko jeden moment, kiedy Paweł Fajdek miał wyższą wyszukiwalność, jak zdobył medal na igrzyskach w Tokio.
To jeśli miał taką wyszukiwalność, to dlaczego znalazł się na 9. miejscu?
Myślę, że to trzeba przyłożyć popularność poszczególnych dyscyplin sportowych. Rzut młotem nie jest najpopularniejszą polską dyscypliną sportową.
A dlaczego? Skoro były wyniki, skoro były osiągnięcia, to być może to jest wina gazet, dziennikarzy, krótko mówiąc, za mało o tym mówią. Bo ja o Lewandowskim prawie w ostatnich latach wszystko wiem. Ile razy kopnął piłkę, gdzie pojechał, co zrobił i tak dalej. A o Fajdku jakoś mało było.
No dokładnie, no można by pokusić się o wybór takiej czołówki tych najpopularniejszych dyscyplin sportowych. To jest właśnie piłka nożna i Robert Lewandowski, to jest tenis, Iga Świątek, to jest żużel Bartosz Zmarzlik i czasem jeszcze siatkarze są w stanie dołączyć do tej czołówki ścisłej.
No tak.
A reszta drużyn, reszta dyscyplin jest spychana gdzieś tam jednak troszeczkę dalej, troszeczkę mniej się tym interesujemy, mimo że też mamy sukcesy. No, trudno porównywać czasem te dyscypliny, nie wiem, grę polskich piłkarzy, którzy jak grają, każdy wie, z medalami wioślarzy, kajakarzy czy lekkoatletów. W sensie sportowym, no to są znacznie lepsze wyniki, ale w sensie popularności, no to wszyscy przegrywają z piłką nożną, która no, triumfów w Polsce nie święci, ani na niwie tej klubowej, gdzie gra w Pucharach Europy to jest <laughs> zawsze, że tak powiem, powód do śmiechu, jak przegrywamy z jakimiś drużynami, z całym szacunkiem z Azerbejdżanu czy Cypru. I za tym też idą wielkie pieniądze, tak? Te pieniądze też nakręcają pewną popularność. No, o tej piłce non-stop się mówi, tych piłkarzy mamy na różnych gadżetach w sklepach, a lekkoatletów no, na próżno tam jednak szukać.
Ale zakładamy, że plebiscyt był zorganizowany wzorowo, tak jak być powinien, że głosowali czytelnicy. Czy panu zdarzyło się, że brał pan udział w takiej komisji, która no, jakoś tam musiała to wszystko opracować chyba?
No, przykład Niemców. 3000 dziennikarzy sportowych wygrał dziesięcioboista, mistrz świata, mistrz Europy, gdzie Niemcy mają potęgę w wielu dyscyplinach sportowych. To jest kwestia, myślę, że tu pan kolega powiedział o żużlu, który w świecie się nie do końca liczy, bo jesteśmy ewenementem. A podam taki przykład, że można i dlaczego dużo zależy od mediów. Skoki narciarskie 20 lat temu nikt nie wiedział, o co chodzi.
Mhm.
Dzisiaj w Polsce i nie tylko, jako medalodajna olimpijska dyscyplina, przypadek, nie przypadek, bo wydarzył się no, największy, jeden z najpopularniejszych Małysz, który chyba kilkakrotnie wygrał.
Dokładnie, który pociągnął tą dyscyplinę.
I teraz dlaczego lekkoatleci? Lekkoatleci mają ogromny sukces w tym plebiscycie, bo 8 nominacji i zdobyliśmy najwięcej punktów, czyli jesteśmy po przeglądu sportowego, aż 8 na 28, więc dużo.
Którym plebiscycie? O którym plebiscycie pan mówi?
Natomiast te głosy się rozłożyły, bo zdobyła je Sułek. I oczywiście można zadać sobie pytanie, czy czterokrotna medalistka, która była 26, Chodziarka, która zdobyła aż 4 medale na Mistrzostwach Świata, 2 na Mistrzostwach Świata w 35 km 20, no ta wartość sportowa w porównaniu do innych sportowców w ogóle nie da się jak porównać.
Ale przepraszam bardzo, no to do kogo należy mieć pretensje? Przecież to czytelnicy i widzowie decydują o tym.
Znaczy, ja bym nie rozmawiał o pretensjach, ponieważ formuła plebiscytu najpopularniejszej określa się. Oczywiście to rola przeglądu i Polsatu, który dzisiaj realizuje to, czy będą wybierali fachowcy, bo można przyjąć taką formułę jak kiedyś nasza gazeta, która wybierała kapituła, czyli doceniała sportowcy liczący się na świecie i wygrywał zupełnie ktoś inny. I plebiscyt w gazecie Kupony, gdzie wygrywały nikomu nieznane osoby gdzieś tam na świecie, ale były lokalnie piłkarka nożna, która grała na przykład w Głogówku, czy piłkarz ręczny, czy judoka, bo on był popularny w swoim regionie. To jest kwestia decyzji. Natomiast dlaczego się tak dzieje? Ja wziąłem sobie taki przegląd sportowy, to jest rok olimpijski, tu jest prawie cała gazeta o lekkoatletach. To nieprawda, że lekka jest niepopularna, tylko niestety ona jest o tyle skomplikowana, że bardzo wielu dziennikarzy boi się pisać o lekkiej, a z drugiej strony czasami jak się weźmie przegląd sportowy, to ja go nazywam przegląd piłkarski i tam trochę dodatków. I to jest oczywiście pytanie, czy nie warto by było czasami pokazywać sporty ważne. Natomiast jest to trudne, dlatego że dla wielu dziennikarzy lekka atletyka jest skomplikowana. Rzut młotem, już mówię skok wzwyż, o tyczce, no to są takie, każdy o piłce coś powie, tak?
Mimo że z pozoru wygląda to dosyć
Aha.
Tak.
prosto, tak? Trzeba przebiec jakiś odcinek
To dobrze.
Także
<laughs> najszybciej jak się da.
To panowie, to ponieważ teraz tenis jest dyscypliną sportową numer 1, oglądamy to i w nocy, to nawet jeśli Fajdek zdobędzie medal, zdobędzie bardzo dobrą pozycję, to tak przypuszczam, że w następnym plebiscycie wygra tenisistka.
rok olimpijski ma to do siebie, jeżeli będzie Paryż za 2 lata, wiadomo, że tutaj medale olimpijskie są cenione również przez środowisko nie tylko dziennikarskie, ale też kibiców. Natomiast zawsze trzeba pamiętać, że ta popularność to też są pieniądze. I teraz weźmy sobie przykład tenisa. To jest dalej w Polsce traktowany w wielu miejscowościach sport elitarny. Już nie mówię o golfie, ale to jest sport, który na świecie ma ogromne przełożenie medialne, finansowe.
Tak.
To są wielkie pieniądze. To też ma oczywiście przełożenie, że w skali globalnej to się przekłada, czyli ten wielki tenis schodzi do nas, do Polski, ale my jeszcze tu jesteśmy w wielu miejscowościach po wiekach. Tenis? Nikt nie gra w tenisa. Wszyscy grają w piłkę, potem piłkę, a potem jest reszta świata. To też jest kwestia zaangażowania pieniędzy. Natomiast każdy sukces, szczególnie w dyscyplinach bardzo popularnych, a tenis jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych dyscyplin, gdzie znalezienie się na topie, no to jest wielki sukces finansowy i każdy prezydent, jak to oglądam teraz, tak, każdy się chwali.
No, dokładnie.
Iga wygrała, Ten. No kochamy to, sport to ma to.
Każdy składa gratulacje.
Tak.
No dobra, to na koniec bardzo krótka odpowiedź. To jest sens organizować takie konkursy, plebiscyty? Ja nie mówię tylko o sportowcach, ale na najlepszego kucharza, najpiękniejszą damę i tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście, że jest sens, bo to jest pewnego rodzaju zabawa, tak jak listy przebojów, gdzie wybieramy piosenki.
Mhm.
Trudno porównać piosenki, nie wiem, Ireny Santor i Metalliki, tak? Tam się bawimy. Tak samo tutaj trudno porównać sobie pewne sukcesy sportowców Lewandowskiego, nie wiem, z drużyną koszykarzy, którzy zajęli czwarte miejsce w Mistrzostwach Europy. Piłkarze mogą o tym pomarzyć, ale Lewandowski jest jednak wyżej niż Mateusz Ponitka, kapitan reprezentacji koszykarzy.
Pana zdaniem?
Sportowcy myślę, że muszą mieć świadomość, mają własne cele, medale zdobywa się nie za popularność, a za ciężką pracę i jakby poświęcenie. Paweł Fajdek ponad 300 dni w roku, ja zresztą też jestem z tych czasów 300 dni poza domem. Coś trzeba poświęcić. Ja oczywiście trochę go rozumiem, natomiast ten sposób może takiego wylania tego żalu, myślę, że ja bym raczej szedł w kierunku takim, że mówiłbym, jeżeli już, o zmianie formuły i niech wybiera kapituła, a druga formuła niech będzie ten. Ale to jest decyzja przeglądu sportowego. Ten, myślę, że nie wolno odbierać kibicom tego, co nas interesuje. I myślę, że takie widowiska to przykład też Opola zeźmy, tak? Tu kolejarz jest gwiazdą, mimo że jest tylko w drugiej lidze, albo aż w drugiej lidze, bo to jest drogi sport, gdzie jeździ paru ludzi, to gdzie on się ma do lekkiej atletyki, do naszych 32 medali na przykład, więc nie da się tego porównać.
Mhm.
No dokładnie, a tam chodzą jakieś tysiące, tysiące widzów.
Tak, bo na lekką atletykę trzeba będzie pojechać gdzieś w Polskę, w świat, żeby zobaczyć gwiazdy, bo tam zdobywamy medale, a my mamy tutaj widowisko, które też cieszy ludzi i myślę,
Nie?
No ale po to są media, żeby z
że
To jest trochę tak jak ze sportami zimowymi, że mamy
daleka transmitować.
tak.
kilku dobrych skoczków skaczących i tą dyscyplinę w kraju uprawia, nie wiem, może 100 osób, tak? I mamy ponoć 4 miliony Polaków jeżdżących na nartach i jedną zawodniczkę, która jest, że tak powiem, godna uwagi i liczy się na świecie.
W Pucharze Świata, tak, tak.
Bardzo dziękuję. Ciekaw jestem, jakie jest Państwa zdanie. Czekamy na komentarze. Dodam, że naszymi gośćmi byli Janusz Trzepizur, były lekkoatleta, i dziennikarz, redaktor Maciej Nowak. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.